Retuszu. Kochani, powiem wam tak. Zawsze się co jakiś czas mi takie coś łapie, że mówię, a tam chodzę na te meetingi, to coś tam robię, te sugestie, ten program. Mówię, po co to tyle se dupę tym zawracać, jak to... Są ludzie, co w ogóle nie chodzą i nie piją, i szczęśliwi, zadowoleni, a mnie cały czas coś w tym łbie przeszkadza, nie? To albo mnie to nie cieszy, albo mnie tamto nie cieszy. No okazuje się, kochani, że okazuje się, że w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Okazuje się, że jeden ma tak, drugi ma tak. Jeden lubi śledzie, drugi jak mu z mordy jedzie po prostu. I to nie jest tak, że wszyscy mają jednakowo, nie? Ja po prostu jestem taki typ, beznadziejnym alkoholikiem jestem niestety, któremu nie pomoże już to świadomość tego, że sięgnąłem dna, że byłem w czarnej dupie, że miałem delirki, że miałem początki polineuropatii, że padałem już na ryj. Szedłem, szedłem i nagle fight, leżałem gdzieś, że nie trzymałem już moczu, że często spałem i się budziłem, patrzę, a tu mokro, kurczę blade. Ludzie, ludzie, panie premierze, jak tak można, nie? Pamiętam gdzieś tam jakiś kumpel w Śródmieściu takie nowe mieszkanie dostał, dał mi łóżko, a ja się budzę, a tam mokro, kurczę. Także kochani, trzeba się cieszyć z tego, co jest, nie?
A nie jest źle po prostu. No. Ale nie mogę zapomnieć o tym, co było. Bo mi się wydawało, że to... A to wrzucić między... Nie, nieraz przychodzi... Ja mam ten okres świąteczno-sylwestrowy, to mam taki, że ja później jestem tak rozregulowany, rozkręcony, że nie dość, że mi się chce palić, to mi się chce pić, nie? A później to mi się nie chce żyć. Nie? Ale dzisiaj wam powiem, przeszedłem samego siebie. 5 godzin czytania, nagrywania się, rozmawiania, modlenia, medytacji, żeby wyjść po prostu z tej wariacji, nie? Bo jedna myśl była tylko taka, że to wszystko jest do dupy, że ja się muszę nachlać, nie? Się nie napiłem w Sylwestra, to się napiję po Sylwestrze, nie? <clears throat> Ale dopiero do mnie doszło, że tak naprawdę to są właśnie te momenty, to są te pokusy, na które muszę niestety być czujny. Muszę uważać. A teraz was zabiorę tych wspaniałych moich subskrybentów. Pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, żebyście byli na bieżąco. Kochani, zabiorę was na wycieczkę. A wiecie gdzie? A was zabiorę tu, o, proszę bardzo. Widzicie, jak pięknie? Widzicie, jak pięknie jest? I pięknie jest, i bardzo pięknie jest. Wam pokażę, żebyście nie myśleli, że to jest... Zobaczcie. Są takie miejsca. Ja nieraz jadę właśnie tutaj, żeby się wyciszyć, nie? Bo brakuje mi tego. Brakuje mi tego trzeźwego spojrzenia. No to ten świat jest piękny, nawet zimą, nie? Oczywiście, no dobrze jest z ciepłego samochodu na to popatrzeć, ale i tak jest pięknie. <laughs> Kochani, Jadę sobie, no bo co? Mam jeszcze chwilę czasu, wieczorem pojadę na rocznicę mojego przyjaciela. Może dzisiaj wreszcie coś skomponuję, nie? Wezmę tą gitarę. Nawet kolęd nie grałem w tym roku, nie? Ale spróbuję, wezmę tą gitarę i trochę pogram. Także kochani, wszystkiego dobrego. Dawajcie lajka. I co? Dobrze, że mnie radiowóz nie złapał. A wiecie już, gdzie wjeżdżamy? A no tak, wjeżdżamy właśnie tutaj. To jest moje takie Eldorado. Niektórzy mają działki, mają tam jakieś inne rzeczy. A ja mam po prostu... O, zobaczcie tu, zobaczcie, ile tu samochodów. Rudolf Stankiewicz. O. I dojechaliśmy. Pozdrawiam serdecznie. Wiecie, gdzie jestem? U siebie na Bielanach. Pozdrawiam. Subskrybujcie mój kanał. Najlepszego dnia i pogody ducha. Cześć Natalia. Witam. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Trzymajta się i słuchajta Barry White'a. Idę zobaczyć, czy ksiądz Wojciech jest. Chcecie ze mną pójść? No dobra, to pójdę. Możecie pójść ze mną. Chcecie zobaczyć, jak ja tu sobie chodzę? Dobra. O. Widzicie? Zobaczymy, czy jest zamknięte, czy nie.
Słyszycie, jak to osioł. Osioł nasz bielański. Tak. Tak płacze. Nasz osiołek bielański. A jest pięknie. Jeśli jest ktoś nowy, to wam powiem, że tu jest grób Stanisława Staszica. Wielki człowiek. O, Wojtuś chyba je wjeżdża. Bagażnik otwarty. O, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Jak się do bloku?
I Maryja zawsze dziewica.
Jak się do bloku?
Wszystkiego dobrego. Jak to zrobiłem?
Motorem przyjechałeś?
Nie, za ślisko dla mnie.
Na piechotę?
Nie, samochodem.
A,
No lepsze. A tu włączony samochód.
tak.
No i ten.
Proszę.
Dobrze?
Proszę.